Dzień dobry, nazywam się Dariusz Rochman. Mam przyjemność zaprezentować wizję i przedsięwzięcie, które jest w tej chwili w awangardzie, jeśli chodzi o rozwiązania i a, zmiany na rynku usług H R-owych, platformę Jobllegro kropka com. Nasza platforma powstała po to, żeby zaadresować zmiany, bardzo duże zmiany paradygmatów, które nastąpiły na rynku usług personalnych. Te zmiany są powszechnie widoczne, wszyscy je na co dzień odczuwamy, zarówno jako pracodawcy, jako, jako również kandydaci do pracy. Przede wszystkim to jest rozwój kompetencji, umiejętności w czasie rzeczywistym. To jest rekrutacja kognitywna, rekrutacja sieciowa. To są elementy związane z uproszczeniem dostępu do kompetencji, ze swobodnym przemieszczaniem się między firmami, między stanowiskami, między działami, między krajami w końcu. Dlatego powstała platforma, która jest środowiskiem pracy dla rekruterów, zautomatyzowanym środowiskiem pracy dla rekruterów, gdzie mamy elementy sztucznej inteligencji, mamy algorytmy pomagające w bardzo szybki i czytelny sposób dokonać prawidłowego dopasowania kompetencji kandydatów do oczekiwań pracodawców. Co w zasadzie robimy? Jest takie stwierdzenie, które fajnie to obrazuje, opisane w raporcie publikowanym przez firmę doradczą Deloitte, że zawsze gdzieś na świecie jest rekruter, który dzięki swojej bazie kandydatów ma dostęp do tego idealnego kandydata, tylko że my nie wiemy, gdzie on pracuje. W związku z powyższym w sposób klasyczny tych kandydatów poszukujemy, używając jobboardów, używając LinkedIna czy jakichś innych elementów związanych z poleceniem. Otóż my wiemy i my zaczęliśmy tworzyć kooperacyjny model współpracy rekruterów, którzy są w stanie zasilać pasywnymi kandydatami, czyli takimi, którzy nie szukają na co dzień pracy, nie czytają ogłoszeń o pracę, są w stanie pokazywać swoje bazy kandydatów i udostępniać je szeroko pracodawcom. Mamy w związku z czym dostęp do kandydata pasywnego, mamy dostęp do jego zweryfikowanych i zwalidowanych kompetencji i na tym pracują algorytmy, które dopasowują tych kandydatów już później do ogłoszeń, do potrzeb poszczególnych pracodawców. To powoduje, że my w czasie rzeczywistym jesteśmy w stanie wysyłać rekomendacje do rekrutera, do pracodawcy, do kandydata i na końcu bardzo szybko, efektywnie dokonywać zamknięcia pierwszego procesu znalezienia właściwego człowieka na rynku pracy. W tej chwili jesteśmy w stanie osiągać efektywność w ciągu jedenastu dni. To jest bardzo dobry wynik, ponieważ średnia dla branży wynosi pięćdziesiąt dwa dni. Tak działają klasyczne, klasyczne agencje rekrutacyjne.
Jaka jest nasza wizja? Otóż my chcielibyśmy na początek na rynku polskim doprowadzić do tego, żeby osoby, których jest sto dwadzieścia tysięcy zarejestrowanych w Głównym Urzędzie Statystycznym jako osoby, które pracują w sektorze usług personalnych, żeby te osoby udostępniły swoje bazy danych kandydatów i wprowadziły je na platformę. Wówczas mamy sytuację, w której zwalidowane, zweryfikowane kompetencje pojawią się dla sześciu do ośmiu milionów ludzi w tym kraju. Na tym, na takiej bazie algorytmy w tej chwili już działające sztucznej inteligencji są w stanie bardzo szybko dokonywać odpowiednich rekomendacji i wysyłać informacje, puszując, wysyłać notyfikacje na aplikację mobilną zarówno do pracodawców, do rekruterów, jak i do samych kandydatów. To nam pozwoli zamknąć proces w trzy dni. Od momentu, kiedy powstaje myśl, potrzeba, potrzebuję jakiejś kompetencji, potrzebuję pracownika, do momentu, w którym ten pracownik się znajdzie i powie tak, ja jestem tym zainteresowany. Trzy dni. Co już nam się udało osiągnąć? Przede wszystkim mamy działający algorytm. Już to robimy. My w tej chwili jesteśmy w stanie podać rekomendacje w ciągu jedenastu dni. To jest bardzo dobry wynik, znacznie lepszy niż na rynku. Prawie trzydzieści procent z tych rekomendacji kończy się finalnie zatrudnieniem, czyli jakość tych rekomendacji również jest bardzo dobra i to jest wynik zbliżony do najlepszych agencji zatrudnienia. Ale robimy to znacznie szybciej i znacznie efektywniej. Mamy dwu-, ponad dwa tysiące rekruterów na platformie w tej chwili zarejestrowanych, freelancerów, którzy udostępniają swoje, e, bazy danych i są, e, agentem kariery dla tych kandydatów zweryfikowanych, dostępnych na, na bazie, na platformie Jobllegro. E, nasze algorytmy w tej chwili pracują na około stu siedemdziesięciu projektach miesięcznie i to jest coś, co już na co dzień funkcjonuje. Te sto siedemdziesiąt projektów przekłada się mniej więcej na trzysta wakatów, które trzeba uzupełnić. E, armia ludzi, bo to jest kilkaset osób, miesięcznie pracuje, żeby te, e, wakaty w odpowiedni sposób zostały, e, przeprocesowane i, e, system wewnętrzny A T S, który też już również mamy, wypycha tą informację, linkuje tą informację między wszystkimi uczestnikami tej gry, e, na końcu zamykając, e, na bardzo wysokim wskaźniku efektywności proces rekrutacyjny. Co mamy z punktu widzenia biznesu? Mamy M V P, ponieważ produkt, który mamy, jest M V P. Tak podeszliśmy do tego. E, na minimalnej funkcjonalności uruchomiliśmy platformę, która w tej chwili już jest rentowna. Przekroczyliśmy próg rentowności, jesteśmy rentowni. Mamy powtarzalne przychody w okolicach stu tysięcy złotych miesięcznie, co również bardzo fajnie, e, pokazuje potencjał, a, tego przedsięwzięcia. Mamy powracających klientów, obsłużyliśmy ponad czterysta firm, ponad czterystu pracodawców w tej chwili. E, ponad pięćdziesiąt procent tych pracodawców publikowało więcej niż jedną, jeden projekt, jedno ogłoszenie rekrutacyjne. Zaczęliśmy już pracę, e, cross-bordową, pracujemy już na rynkach zagranicznych, powoli, e, zagospodarowując ruch tak zwany transgraniczny pracowników.
Mamy w związku z powyższym efektywność znacznie lepszą niż tradycyjne sposoby poszukiwania pracowników, natomiast jakość porównywalną do najlepszych agencji. To mamy na dzisiaj. A co chcemy osiągnąć? Chcemy przede wszystkim, żeby platforma była pierwszym wyborem dla rekruterów, którzy wkładają tam te swoje bazy danych. Ta baza danych, ci kandydaci są ich własnością. Rekruterzy są takim jakby agentem kariery dla pracowników, dbają o to, żeby informacje, zwalidowane kompetencje, które są w środku, były cały czas prawdziwe i aktualne. Chcemy, żeby w związku z powyższym pracodawcy, którzy mają jakąś potrzebę, mogli w błyskawiczny sposób poprzez aplikacje i algorytmy sztucznej inteligencji sprawdzić, co jest aktualnie dostępne na rynku lokalnie, dopasować kompetencje, zmeczować to i pchnąć proces rekrutacyjny dalej. Do tego chcemy wejść na rynki międzynarodowe, ponieważ platforma jest absolutnie skalowalna i jesteśmy w stanie się skalować nie tylko w Polsce, ale na rynki międzynarodowe. I jednocześnie algorytmy, które mamy na tej platformie, powodują, że ta skalowalność od razu daje nam duży efekt dźwigni operacyjnej i wzrost rentowności przedsięwzięcia. Potrzebujemy do tego automatyzacji, automatyzacji procesu sprzedaży, automatyzacji procesu marketingowego. Spora część działań właśnie związanych z tym obszarem jeszcze jest prowadzona ręcznie przez działy obsługi klienta. Natomiast ta runda, o której teraz tutaj zabiegam, jest właśnie po to, żeby wyjść już na szeroką wodę, rozpocząć pełne skalowanie projektu, który ma proof of concept. Potrzebujemy pół miliona euro przy wycenie trzech milionów, żeby zrealizować następujące rzeczy. Przede wszystkim dokończyć produkt, żeby on wyszedł z fazy M V P i stał się pełnowartościowym produktem w pełni automatycznym, dostępnym już dla użytkowników. Chcemy zautomatyzować procesy marketingu i sprzedaży, tak żeby maksymalnie odejść od pracy manualnej, która siłą rzeczy przy M V P nam się pojawiła, i niewielką część przeznaczyć na koszty operacyjne. W tym miejscu chciałem powiedzieć, że każda z tych rzeczy, która jest tutaj wymieniona, niesie za sobą bardzo określoną wartość dla użytkownika, która natychmiast będzie się przekładała na P and L i na to, co się dzieje z projektem. Tak wygląda predykcja, jeśli chodzi o finanse. Jesteśmy, tak jak powiedziałem, rentowni, mamy sto tysięcy przychodu miesięcznie, bardzo dynamicznie się rozwijamy, bo te wzrosty są kilkukrotne rok do roku i robimy to wszystko organicznie do tej pory. W tej chwili ta runda ma nam dać szansę na skalowanie. Skalowanie poprzez wykorzystanie automatycznie sprzedaży, sales automation, marketing automation i dołożenie, domknięcie produktu, tak żeby to był bardzo atrakcyjny produkt pierwszego wyboru dla rekruterów.
Patrząc na te wyniki, jestem przekonany, a wiemy to, ponieważ jakby rynek kupił naszą ideę poprzez to, że korzysta z platformy na dzisiaj, mimo że ona nie jest jeszcze doskonała i daleko jeszcze od doskonałości, dopiero tą doskonałość chcemy wytworzyć w tej chwili, w tej rundzie, to jestem przekonany, że te wyniki dokonają już dysrupcji rynku zatrudnienia. To znaczy tradycyjne podejście typu puszczam ogłoszenie na jakiś portal ogłoszeniowy, bądź próbuję wydłubać kogoś na LinkedInie, odejdzie do lamusa, bo to nie ma sensu. Są ludzie, są profesjonaliści, oni znają swoich kandydatów, wiedzą, gdzie są, gdzie są ci te kandydaci. Jeśli wprowadzą to wszystko do platformy, zaczną pracować, korzystając z, z ekonomii współdzielenia, będziemy mieli dysrupcję rynku. Jest to okazja. Jesteśmy na dzisiaj rentowni, mamy potwierdzony koncept na rynku, pracujemy na bardzo atrakcyjnej branży, branży usług personalnych. To jest bardzo wartościowa branża i bardzo dużo się na niej dzieje, jeśli chodzi o transakcje M and A-owe, co jest istotne z punktu widzenia potencjalnego exitu. Mamy już potwierdzenie pracy międzynarodowej, klienci wchodzą, uruchamiamy ten element i mamy skalowalność poprzez algorytmy, czyli będzie skokowy wzrost rentowności dzięki wykorzystaniu dźwigni operacyjnej. Ja ponad dwadzieścia lat spędziłem w zarządach różnych spółek, przy czym ostatnie dziesięć lat właśnie w sektorze usług personalnych i funkcjonując na różnych targach, oglądając różne trendy, doszliśmy do wniosku, że czas najwyższy, żeby również w tym sektorze doszło do cyfryzacji, doszło do przełamania. I chcemy, chcemy być i jesteśmy w awangardzie tej zmiany. Jest mnóstwo powoli pomysłów, które powstają również w innych sektorach, mniej lub bardziej spójnych do tego, co robi Jobllegro, natomiast a, jesteśmy już dużo, dużo dalej. Mamy rozwiniętą sieć, mamy sprawdzony model, mamy powracających klientów, powracających użytkowników i teraz jest czas na skalowanie. Moim partnerem w biznesie jest Łukasz Czernecki, który również jest doświadczonym menadżerem, przedsiębiorcą. Reprezentuje u nas w firmie grupę technologiczną Euvic, która bardzo mocno nas wspiera w całym tym procesie. No i we dwóch mamy takie aspiracje, żeby rzeczywiście z Jobllegro zrobić produkt, który dokona dysrupcji na rynku usług personalnych. Tak jak kiedyś wszyscy czytali Gazetę Wyborczą z ogłoszeniami o pracy, a potem był pracuj kropka p l, tak teraz będzie jobllegro kropka com. Dziękuję bardzo.